Dzień dobry, kochani. Witam Was na kanale Zakazany Ogród. Kto jeszcze mnie nie zna, jestem Ewelina i dziś zabieram na czerwcowy spacer po ogrodzie. Będzie to spacer tak zwany z ręki, czyli moimi oczami. Będę pokazywać, co teraz się dzieje, co kwitnie, ponieważ obiecałam Wam bardzo dużo takich spacerów w sezonie, to chcę pokazać wszystko, co się teraz dzieje, a że tak dużo już róż zakwitło, to musimy ruszyć w ogród. Moi drodzy, jest moja brama do zakazanego ogrodu i teraz jest ona według mnie coraz bardziej zjawiskowa, ponieważ róże na niej, czyli na mojej pergoli Zakazany Ogród, rozkwitają. Ja ostatnio z Wami robiłam taki wieczorny spacer, w który prosiliście mnie. Myślę, że naprawdę był on magiczny. Kto jeszcze go nie oglądał, to zapraszam. Pokazywałam, co zakwitło i wiele roślin może się tutaj powtarzać, ponieważ będą kwitły jeszcze przez resztę lata oczywiście w moim ogrodzie, ale chcę Was tutaj pozabierać, popokazywać, jak one się zmieniają, jak się zmienia ogród, tak żebyście mogli wspólnie ze mną uczestniczyć w tym, co się tutaj dzieje. Słuchajcie, zaczynamy tutaj od róży Eden Rose. Ja tu naprawdę się cieszę z niej bardzo, aczkolwiek zobaczcie, co mi robią winorośla. I jeszcze kilka dni temu tego nie było. Ja Wam pokazywałam na odcinku, to one dopiero zaczynały wychodzić, więc czeka mnie tu cięcie. Czeka mnie tu mocne cięcie, bądź też podwiązanie tych winorośli, bo weszły tutaj mocno. Natomiast róża Eden Rose, moja zjawiskowa piękność. Oj, ona jest tak cudna. Ja Wam będę ją w kółko pokazywać, ale ona jest absolutnie cudowną, niesamowicie pachnącą różą. Tutaj widzicie, trochę tutaj mi coś ją podgryzło, więc ten pączek wygląda już nie tak idealnie, ale i tak jest boska. Słuchajcie, nie wiem, czy widzicie ten wiatr, jaki się właśnie zerwał. Może nas tutaj nie wystraszy burza. Zobaczymy, słuchajcie, bo inaczej będzie burzowy odcinek. Ja dalej nie zidentyfikowałam tej mojej róży, a bardzo mi się podoba jej obfitość kwitnienia. I wiecie, co jest bardzo zabawne? Ja mam coś takiego dziwnego, że przeważnie unikam tego typu róż, tak? One mają pokrój zbliżony do takiej właśnie rozy rugosa, czyli są bardziej otwarte, niby pełne, ale te róże, jak popatrzycie, one fantastycznie wyglądają. Oczywiście mnie najbardziej zawsze zachwyca tego typu róża, czyli właśnie tak jak Eden Rose, ale absolutnie nic nie ujmuje tym różom. Są genialne. Mam jeszcze je w tego typu róże mam w innym miejscu i uważam, że to jest właśnie taki czar kwitnięcia. Ale zbliżamy się tutaj, słuchajcie, na moją rabatę.
Wildberry w tym roku, o, jest genialna. Wildberry, czyli dzika jagoda. Powiem Wam, że jej kolor też się zmienia, bo jak zobaczycie sobie to tutaj od dołu, ona najpierw ma takie płatki w innym odcieniu tutaj, a zupełnie inaczej wygląda tak. W pąkach wydaje się, że to będzie róża czerwona, ale to jest właśnie róża piękna, malinowa, no niesamowita. I już nie mogę się doczekać, co tu się będzie działo, bo tu już mi niebieskie ostróżki wyrastają. I mimo tego, że nie ma tutaj dużo kwiatów tej ostróżki, bo ona jest tutaj w zacienionym miejscu, to jednak trochę tego będzie. Louis Odier zaczyna mi przekwitać, bo tutaj ta góra mocno wchodzi w część słoneczną i żeby ją ogłowić, ja muszę wejść sobie tutaj na drabinkę. <laughs> Więc zobaczymy, czy zdążę. Cały czas czekam natomiast na moją pomponelę. Zobaczymy, jak ona się rozrośnie w tym sezonie. Oczywiście, że Was tutaj zabieram jeszcze, żeby Wam pokazać moje wspomnienie lata. To dopiero będzie wspomnienie lata, czyli róża Łukasza Rojewskiego. Ja Wam pokazywałam ją też przy odcinku o różach pnących. Będzie kontynuacja tego odcinka, także bądźcie cierpliwi. Czekam po prostu na kolejne moje piękności, które chcę Wam pokazać. Natomiast jedna osoba mi tutaj pisała, że to jednak może nie być ta róża, a ja od Was otrzymałam informację, że to jest ta róża. I powiem Wam, że musiałabym chyba zobaczyć tę różę u kogoś, żeby porównać ją z zapachem. Ja ją w tym roku inaczej cięłam, więc ja to też na odcinku o różach pnących mówię, ponieważ ja w tym roku jej prawie w ogóle nie ścięłam. Ucięłam tylko i wyłącznie przekwitnięte kwiatostany. Ona zwykle była no taka niska, taka niska. Ten rok to jest po prostu mój eksperyment i myślę, że w kolejnym roku znów będę eksperymentować, bo jeżeli ona tak cudnie rośnie, to nie jest odmiana, która jest długo na rynku, więc może być różnie, ale zobaczcie, ona ma takie właśnie otwarte kwiaty. Gdy robiłam ostatnio wieczorem odcinek, to one wyglądały bardziej na zamknięte, ale to są kwiaty otwarte. Przechodzimy przez nasze wrota. Słuchajcie, jak ja lubię to przejście. Ono dla mnie tak działa, jakbym wchodziła nagle do innego świata, czuję te zapachy. To już jest dla mnie bajka. Tu już przepięknie na limonkowo zaczął kwitnąć przewrotnik ostrakapowy. On tutaj zakwitł mi trochę później niż w innych miejscach i też on mi się tutaj troszeczkę gorzej wysiewa, ale on ma tutaj więcej cienia. I ja go tutaj już też chyba mi się wydaje, że szybciej obcinam. Nie zdąża się aż tak po prostu wysiać. Tutaj już mam koniec moich irysków. Zaczynają wystawać hortensje. Zobaczymy, jak one w tym roku mi zakwitną, ale chcę Wam pokazać moją różę Emma Bridgewater. Jak wiecie, ja różę Emma Bridgewater zauważyłam na jednych z targach Chelsea Flower Show i tak mnie zachwyciła, że stwierdziłam, że muszę ją zamówić, a w Polsce była niedostępna, więc zamówiłam ją w tym roku z gołym korzeniem bezpośrednio ze strony Davida Austina i ona już zakwitła, więc zaraz Wam ją pokażę. Natomiast chciałam Wam pokazać jeszcze kilka tutaj smaczków, które mamy po drodze, nim dojdziemy do tej róży. Jeden ze smaczków to ten cudny klematis. On już zaczyna mi przekwitać i pięknie tutaj oplata dookoła pergolę. Jest to klematis wielkokwiatowy, ale ponownie zapomniałam nazwy. Słuchajcie, może mi ktoś z Was pomoże zidentyfikować, bo faktycznie posadziłam go tutaj I naprawdę zapomniałam o nim, ponieważ przy tej pergoli ciągle mi przemarzały klematisy, więc ja już później dosadzałam kolejne z marzeniem, że jednak ją porosną, ponieważ to jest właśnie ta pergola na wejściu do ogrodu. Zobaczcie, co te winorośle robią. Oj, będzie teraz podwiązywanie winorośli. Natomiast róża, którą tutaj widzicie, absolutnie cudowna moja piękność. Mam tutaj wyostrzę ją, może ją tutaj lepiej zobaczycie, bo tutaj też mi kocimiętka na nią wchodzi. To jest moja piękna Martien Sauber. Chyba już się nauczyłam ją wymawiać. To jest róża, którą uwielbiam. Jest ona jedną z róż, którą zawsze polecam jako jedną z piękniejszych, bajkowych, pachnących róż. Mam tutaj jedną sadzonkę, w drugiej części ogrodu mam kilka sadzonek i obok niej mam zaraz różę Poetry. I Poetry w zeszłym roku mnie bardzo denerwowała, bardzo słabo kwitła. Natomiast w tym roku widzę zmianę i widzę, że już zakwitła. Oj, pajączek. <laughs> I zobaczymy, co będzie z nią dalej, bo w tym roku zdecydowanie lepiej wygląda. No dobra, to chodźmy do tej mojej Emmy Bridgewater. Zobaczcie sobie na nią tutaj. To jest jej jeden z pierwszych kwiatów i już powolutku widać to jej cieniowanie, ponieważ ona trochę wygląda tak, jakby docelowo ma mieć inny odcień niż w środku, niż na zewnątrz. Przepięknie pachnie, no i też rośnie wyższa, ale pamiętajmy, że to jest dopiero jej pierwszy sezon i to sezon, który zaczął się wiosną. Zobaczymy, jak ona się rozrośnie. Tak jest wytrwała, bo ona mi trochę, mimo tego, że była później po posadzeniu obsypana, ona mi to i tak przemarzła przez tą zimną wiosnę, więc wydaje mi się, że będzie naprawdę taką porządną różą, ale widzę, że już mi się obok pojawiają mszyce i o, zobaczcie, no coś wieczorem czeka mnie chyba oprysk kolejny. To teraz możecie zobaczyć właśnie taką godzinę w pełni dnia, jak tu wszystko rozkwita. Nawet słuchajcie, orlaja mi to już rozkwitła, a tutaj tak sobie z ciekawości posadziłam tą orlaję. Ona dodała jeszcze większej dzikości tej rabaty, bo to była taka rabata głównie różana. Natomiast pięknie, pięknie to wygląda. Ona zakwitła, myślę, że z tydzień temu, więc zobaczymy, co będzie dalej. I kwitną tutaj kolejne, kolejne róże, także no już niedługo będzie tutaj totalnie różany ogród, ale zbliżamy się do mojej piękności tutaj, tej wielkiej piękności, słuchajcie. Ta wielka piękność to jest róża angielska, również Davida Austina, James Galloway. No i czekam tutaj na nią, słuchajcie, czekam. Zobaczymy, jak ona mi się tutaj rozrośnie, jak mi tu zakwitnie, bo rozrośnie się już rozrosła. W tym roku ją inaczej przycięłam. Przycięłam ją wyżej, naprawdę wyżej, a jednak i tak puściła tak długie pędy, że no jest totalny szok. Bardzo mi się podoba. Czekam, aż zakwitnie w pełni. Jest to jedna z moich również ulubionych róż, słuchajcie, bo jest niesamowita, naprawdę piękna róża. I tutaj też się zaczyna dzikość. Dzisiaj jest w ogóle bardzo gorąco. Ja mam wrażenie, że ja się tutaj zaraz opalę. I powoli mi tu zaczynają kwitnąć pozostałe róże, włącznie też z Aspirin Rose, którą tutaj możecie zobaczyć. Ja mam posadzoną tą Aspirin Rose wzdłuż tej rabaty i jestem ciekawa, jak ona mi zakwitnie w tym roku. W zeszłym roku kwitła troszeczkę inaczej niż zwykle, ale 2 lata temu kwitła po prostu powalająco.
I tu właśnie jest ta starsza z tych róż. No myślę, że może zrobić w tym roku szalony efekt. I tu mamy już kolejną dzikość, aczkolwiek dalej czekam na te róże, bo to oczywiście pomponela jest obok. Czekam też na klematisa. Na tym obelisku mam klematis Polish Spirit. Ja go lubię mieć na obeliskach, takich właśnie w środku rabaty, ponieważ one kwitną bardzo długo. Zakwitają bliżej lipca, więc jak widzicie, tutaj też dopiero jest kilka pąków takich kwiatowych, ale jak już kwitną, to na całego bardzo, bardzo długo i jest cudowny. Cudowny po prostu efekt. Dziś Was wzięłam oczywiście na spacer przed moimi pracami ogrodowymi, bo pracę będę dopiero robić później, <laughs> więc możecie zobaczyć dalej moją szałwię. Ja ostatnio właśnie pokazywałam, że czeka mnie podwiązanie tej szałwi, ale tutaj też czekamy na Maksywitę. Szałwia Caradona w tym roku przegięła, naprawdę przegięła i absolutnie mi się tutaj powykładała bardzo mocno. Ja jestem na etapie, na którym się zastanawiam, czy ją podwiązać, czy ją już ściąć, bo zaraz koło niej są też róże, więc zastanawiam się, czy ją po prostu nie ściąć, żeby ona sobie później wyrosła. Muszę się przyglądać z bliska, co zrobię. Czy po prostu ją zetnę, żeby ona później ponownie zakwitła, ponownie wyrosła, czy po prostu ją podwiążę, żeby jeszcze ten efekt sobie się utrzymywał, bo ona już, zobaczcie, ona już przekwita tak naprawdę. Nie ma już tutaj takich pąków kwiatowych. No i zajmuje dość sporą część rabaty. No i tu są jeszcze ostatnie dni mojego pięknego Autumn Riesling Irysa. On już też tu leży po prostu. Ja w przyszłym roku będę na pewno go lepiej tyczkować. Leży mi tutaj, ale nie mam serca go jeszcze ściąć, bo chcę się nacieszyć tym pięknym kolorem kwiatów. I to jest kolejny raz, słuchajcie, kiedy Maksywita mi zaczyna zakwitać koło jakichś pomarańczowych kwiatów. W zeszłym roku, nie wiem, czy pamiętacie, tutaj był taki efekt z lwich paszczy i Maksywity, lwich paszczy właśnie takich Potomac Orange. I mi ten efekt się bardzo podoba. On jest tak soczysty, tak fajny, że mimo tego, że to jest dość mocny efekt, to ja go lubię. Może bym go nie chciała mieć w całym ogrodzie, ale przejście na taką rabatę i w jednym miejscu właśnie taki soczysty koktajl jest przepiękny. Tutaj już zaczynają mi kwitnąć ostróżki i tu mam takie ostróżki właśnie z nasion zakazanego ogrodu, które są ogromne. Słuchajcie, ta ostróżka ma 1,50 m i jeszcze jej zatyczkowałam, więc jestem w ogóle w szoku, że ona tak pięknie, sztywno stoi. Jest cudowna. Pamiętajcie, że teraz możecie byliny wysiewać, więc jeżeli myślicie o ostróżkach, to wejdźcie sobie na sklep. Zobaczcie, jakie ona ma kwiaty w ogóle, jakie one są też wielkie. To jest lavender white bee, czyli z białym właśnie środeczkiem. Taki lawendowy odcień. No jest niesamowita. I w zeszłym roku ona była taka biedna, malutka, no bo to był jej pierwszy sezon, jeszcze jej się dobrze nie ukorzeniła, ja ją wcześniej wysiewałam, ale teraz jest już kolejny jej rok i no cudo, cudo, już nie mogę doczekać, jak tych kwiatów będzie jeszcze więcej.
Słuchajcie, moje spacery są długie, <laughs> zawsze są długie, bo jest duży ogród i ja zawsze się martwię, że Wam zrobię spacer na 40 minut, więc wolę Wam zrobić częstsze, ale spokojniejsze te spacery. No ale nie mogę Wam nie pokazać jeszcze kącika mojego różanego. Co prawda jest tam takie miejsce, które jest smutne, bo po jednej wichurze wyłamało nam tam różę. Ja wyciągnęłam taki naprawdę ogromny pęd. Nie ma tam jakiejś dziury, ale widzę, że tam jakieś listki jeszcze zostały. No ale pokażę Wam. No zobaczcie tutaj, to są właśnie moje czerwone róże. Przy kurniczku kurki mają otwarte, ale dzisiaj jest tak ciepło, że one się po prostu tam chowają. Ja mam kilka prac na ten tydzień, które muszę wykonać. Na pewno chcę wyczyścić kurniczek też, bo sucha dezynfekcja to sucha dezynfekcja, ale żeby kury jak najmniej były narażone na różne pasożyty i inne rzeczy, to trzeba ten kurnik jednak czyścić. Mimo tego, że powiem Wam, że nie czuć nic. Nie czuć nic i moje czyszczenie to jest tylko czysta po prostu higiena. No bo w środku to mają i rozsypaną jakąś tam karmę i wiecie, odchody, no więc będę się brała za to sprzątanie. Natomiast kurki tutaj sobie chodzą, ja tutaj sobie siadam. To jest naprawdę, <laughs> pokazywałam Wam właśnie, że to jest wieczorem takie wymarzone miejsce kurkowe i będzie. Ale być może nie zauważyliście tutaj pewną zmianę, ponieważ to jest zmiana jeszcze z zeszłego tygodnia. Ten ogródek na kwiaty cięte trochę powiększyliśmy. Przyszedł tu taki pan, którego poprosiłam po prostu o przestawienie pergoli. Niestety mój mąż nie miał na to czasu, więc przestawił mi pergolę, która była z tyłu i to jest taka kratka nawet bardziej przy pergoli. Była z tyłu, drugą kratkę wzięłam na inną część ogrodu, tą kratkę dałam tutaj, żeby mogły się po niej piąć róże i groszki z przodu, ponieważ moje kurki mi zjadły groszki w tym roku. No i pan mi ściągnął tutaj darń, ja tutaj chcę jeszcze trochę użyźnić i ta część będzie taka bardziej po prostu kwiatowa, bo w tamtej części, jak widzicie, <laughs> na pewno widzicie moje chwasty z tamtej części, ale już naprawdę, jak już przygotowałam na sezon, tak znowu się zachwaściło, więc będę to robić ponownie, ale tam mam po prostu dużo cienia i ja stwierdziłam, że ja to oddzielę po prostu siateczką, kurki będą sobie tam chodzić, a kwiaty cięte przeznaczę tutaj. Mogłam też się, wiecie, pozbyć kwiatów ciętych, natomiast ze względu na to, że mamy na farmie kwiaty cięte, ale ja lubię tak sobie właśnie zejść z córeczką tutaj, niekoniecznie od razu jechać na farmę, tylko zejść sobie do ogrodu i pościnać te kwiaty. Natomiast pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Nas czeka usunięcie niestety drzewa. To nie jest tak, że to jest takie specjalne <laughs> drzewo. Po prostu na kiedyś tutaj się bardzo rozchorowało i w zeszłym sezonie myśleliśmy, że może jeszcze odbije po zimie, ale nie odbiło, więc no czeka nas po prostu tutaj wycięcie tego drzewa, bo rozchorowało się, jak widzicie, gdzieś tam odbiło dołem, ale góra niestety nie wygląda najlepiej. No i mamy tutaj mój zakątek szałwiowy, kolejny szałwiowo-różany. Ta rabata tak, ta rabata czeka na plewienie jeszcze, mimo tego, że tutaj jest dużo <laughs> roślin, to i tak czeka na plewienie, ale nie mogę się doczekać, jak też te ostróżki, jak wiecie, ja bardzo lubię też ten kolor ostróżek, więc czekam, aż one mi tutaj zakwitną. Moi drodzy, uciekam. Dzisiaj nie biorę Was w każdy zakątek ogrodu, <laughs> bo nie zdążę, ale mam nadzieję, że Wam się podobało dzisiejsze spacerowanie wspólne. No i cóż, dziękuję Wam za ten odcinek.